Dzień dobry, kochani. Dzisiaj chciałbym pomówić trochę o vipassanie. Porozmawiać, czym jest vipassana, czego dotyczy vipassana, jak praktykować vipassanę. Dlatego, że zauważyłem, bardzo często jest wiele niedorozumienia ze z tym słowem. Wielu powszechnie e, uznaje, że vipassana to odosobnienie. Odosobnienie dziesięciodniowe. Wielu uważa, że vipassana to odosobnienie w systemie Goenki. No vipassana to nie odosobnienie. Nieważne, ilodniowe by ono było. Vipassana to nie medytacja nawet. Buddha nigdy nie uczył takiej medytacji jak vipassana. To jest bardzo powszechne, popularne, potoczne zrozumienie tego słowa. Vipassana to nie medytacja. Buddha uczył takich medytacji jak Satipatthana, cztery podstawy dla uważności. Buddha uczył takiej medytacji jak Anapanasati, uważność oddechu, nie anapana. Nie ma takiej medytacji jak anapana. Jest anapanasati. Anapana oznacza oddech. Tylko oddech. Jest anapanasati, uważność oddechu. I w tej medytacji anapanasati czy satipatthana nie ma medytacji vipassana. No, no bardzo często vipassana, pod słowem vipassana rozumie się medytacje, które, które prowadzą do vipassany. Dlatego, że vipassana oznacza rezultat medytacji, nie samą medytację, a rezultat praktyki. Słowo vipassana w języku Pali, w języku, w którym mówił Buddha, oznacza widzieć czysto. Vipassana. Pasana oznacza widzieć. Od słowa passa, widzieć. Pasana, widzieć, vi, czysto, jasno. Vipassana w języku Pali czy w języku sanskrit vipassana, widzieć to wgląd, to jakieś mm, oświecenie. Widzieć rzeczy takimi, jakimi one są. To jest rezultat. My osiągamy przez praktykę medytacji, osiągamy vipassanę. Są dwie praktyki medytacji. Medytacja, która rozwija spokój, samatha bhavana, i medytacja, która rozwija prazrenie, oświecenie, wgląd, vipassana bhavana. No teraz Wiele osób rozumie nie, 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 nie tak, jak jest. Wiele osób związuje vipassanę z, jaką, z jakimś systemem nauczania, z jakimiś odosobnieniami, z jakimiś praktykami. W ogóle słowo vipassana, jeśli my popatrzymy trochę w przeszłość, historycznie, jest bardzo nowym słowem. W tym znaczeniu, w którym się używa w polskim języku czy w angielskim języku, to jest bardzo nowe słowo. Praktyka vipassany ma około stu pięćdziesięciu lat. Zaczęła się gdzieś sto pięćdziesiąt lat temu od takiego mnicha w Birmie, Ledi Sayadaw, który zaczął uczyć medytacji świeckich ludzi, świeckie osoby. Zaczął prowadzić odosobnienia, praktyki. sto pięćdziesiąt lat temu. I później jego uczniowie, i U Ba Khin, i Goenka byli jego uczniami. I teraz jest wiele tradycji, które praktykują medytację i ogólnie powszechnie się mówi, że to jest vipassana. Nie tylko Goenka. Jest, są tradycje, jest wielu bardzo wyśmienitych, bardzo głębokich nauczycieli, o których na Zachodzie się nie wie, którzy nie są tak bardzo popularni, którzy każdy z tych nauczycieli, z tej tradycji, z tej linii systemu nauczania kładą nacisk na coś swojego. To nie są oryginalne, to nie są początkowe nauki Buddy. To jest bardzo nowe nauczanie. Budda nigdy nie uczył o czymś takim jak na przykład o skanowaniu swojego ciała w czasie medytacji. Budda nigdy nie uczył o czymś takim jak o obserwowaniu w czasie anapanasati, jak brzucho się podnosi, opuszcza, przy wdechu podnosi, przy wydechu opuszcza. To jest coś nowego. Ale nieważne, jakie są te techniki medytacji, one wszystkie nazywają się tak potocznie vipassana, dlatego że prowadzą do rezultatu, prowadzą do tego oświecenia, do tego wglądu, insightu. A ten wgląd jest wglądem w co? Wglądem w naturę rzeczy. Budda w buddyzmie się naucza, że wszystkie rzeczy, wszystkie zjawiska, wszystkie procesy, które istnieją w naszym życiu, mają trzy właściwości. Mają trzy główne właściwości. Pierwsza to nietrwałość, druga właściwość to cierpienie i trzecia właściwość to bezosobowość. Wszystko, co my obserwujemy w sobie, co praktykujący zauważa na zewnątrz, to mogą być myśli, mogą być uczucia, mogą być jakieś doznania w ciele, są nietrwałe.
Są niezadowalające, bo się psują, przechodzą, przemijają i są bezosobowe. Na początek my obserwujemy osobiście, że to jest moje, że to mnie dotyczy, że to ja, ale później pod wpływem tej praktyki zaczynamy odkrywać bezosobowość tych zjawisk, tych procesów. I to jest właśnie vipassana, to jest prawdziwa vipassana. Widzieć rzeczy takimi, jakimi one są. To nie jest medytacja, to nie jest kurs. Dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że teraz bardzo często, jeśli my patrzymy vipassana, to odosobnienie dziesięciodniowe równa się odosobnienie. Vipassana to medytacja Goenki. Vipassana to taka praktyka, vipassana to inna praktyka. To u nas pojawiają się jakieś zasady. Bardzo często to stwarza fanatyczność. Bardzo często to stwarza, że później ktoś się wypowiada, to jest prawdziwa vipassana, a to jest nieprawdziwa vipassana. To jest tylko medytacja. Jak my odpuszczamy tak, taką fanatyzm, taką, tak, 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 takie podejście jak sekty, czegoś wąskiego, my rozszerzamy swój umysł i możemy praktykować jedną medytację, możemy praktykować inną medytację, drugą, trzecią, możemy jedno odosobnienie, drugie odosobnienie. Nasz wachlarz praktyk się rozszerza. Nasza praktyka stanowi się bardziej wszechstronna, bardziej głęboka, bardziej owocna i ona wszystko jedno zmierza w tym kierunku. W kierunku osiągnięcia vipassany. To jest dobre słowo, osiągnięcia. Osiągnięcia y, spokoju, osiągnięcia oświecenia. A medytacja czy odosobnienie to nie brand, to nie kurs. To jest tylko technika. Medytacja to jest rezultat. Praktykujcie tak. Patrzcie, proszę, szerzej, nie stwarzając żadnych dogmatów, nie zawężając swojego spostrzeżenia, nie robiąc czegoś, co teraz się używa tylko powszechnie, bardzo płytko, nie robiąc tego żadnych zasad czy dogmatów. Wtedy nasza praktyka może być prawdziwą, przynoszącą prawdziwe owoce, owoce spokoju i oświecenia, wglądu. Bądźcie szczęśliwi.